Chcę zrobić animację, żeby było widać, że gracz coś robi przy tej broni, że niby ten tłumik jest ściągany, to będzie długi stream. Muszę zaimportować sobie pozycję z tej animacji, jak on trzyma tą broń, nie? W sensie ten pistolet. Czy ja jestem w stanie jakoś sobie w ogóle to wynieść z tego Unreala? Export asset, animation data. O, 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 git. Dobra, sprawdzimy. No i teraz odpalimy sobie program zwany Cascadeur. <laughs> Ta, jest animation, żeby zaimportować. Chciałem powiedzieć, że to było całkiem proste, ale nie mam pojęcia, co ja robię. Dobra, jeszcze raz. Może tam w opcjach importu coś było, co? Settings. O! O! O, i mamy to. Kurwa. Czyli jednak nie o to chodziło. Adjust Axis System on Import. Nie, może nie chcemy tego robić. Yeah, yeah. Więc potrzebujemy tylko jedną klatkę na start, w sensie ta cała reszta, że on się tak rusza, to mi nie jest potrzebna do niczego, bo ja potrzebowałem tylko pozę, żeby nie rozpoczynać tego od innej, bo nie wyglądałoby to tak dobrze. Dobra, jak usunąć, kurwa, te klatki? No, nie będę tego pojedynczo robił, no bez jaj. I teraz jakby, aha, no jeszcze by się przydało tą broń zaimportować jakoś, żeby, dobra, powiedzmy, że jest w miarę git. O, o, będzie działać, będzie działać. <laughs> No, zmacany tłumik został. No tak, tylko bardzo bym chciał, żeby ten AutoPhysics zadziałał na całej reszcie postaci. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że to się uda zrobić, nie?